Czyś ty zwariował? Nie wolno! Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, dieta keto, w nauce dziś opisywana jako neuroprotekcyjna i potencjalnie wspomagająca walkę z nowotworami, w mediach społecznościowych zjeżdżona, zrypana z góry na dół przez osoby najczęściej, które miesiąc wytrzymały bez cukru i już się potem nie dało rady, bo wewnętrzna świnia przejęła nad nimi kontrolę. Jedni mówią, że schudli na diecie keto 30, 50 kilo i to bez liczenia kalorii, inni z kolei mówili, że przytyli. Kogo słuchać w takim razie, powiecie? Drodzy Państwo, jak zawsze Wam odpowiem. I tych, i tych. Szanowni Państwo, zapraszam Was na 6 punktów, w których omówimy sobie potencjalne zagrożenia diety keto, bo każdą dietę można spieprzyć. Każdą. I zacznijmy sobie od tego, że dieta keto nie jest dietą dla wszystkich, ponieważ raz, jest to dieta wymagająca, a dwa, jest to przede wszystkim dieta dla osób, które zmagają się z pewnymi chorobami cywilizacyjnymi, w których naprawdę dieta keto pomaga odłożyć leki. Ja na przykład na początku musiałem być, a teraz już po prostu chcę być na diecie keto. Bo ilekroć zwiększam węglowodany do progu 150 gramów wzwyż, nawraca moja astma i stany zapalne skóry, na które musiałbym brać leki. A tak wystarczyła tylko mała, nieistotna zmiana, abym nie musiał codziennie zastanawiać się nad ich skutkami ubocznymi, nie? No umówmy się, skutki uboczne tych leków to są najgorsze po prostu, jak się to przegląda. No i otyłość też oczywiście nie wraca, no bo wariant mojej diety keto bardzo mocno mnie syci, nie mam ochoty na podjadanie. Mało tego, w tym roku wystartuję w zawodach sylwetkowych, drodzy Państwo, więc nie jest to jakaś dieta ograniczająca, czy to wydolność, czy to właśnie siłę, ponieważ jeśli organizm się dostosuje do nowego źródła energii, to jest naprawdę fajnie. Natomiast jeśli chodzi o takie dylematy, które macie na przykład latem, że o, no to truskawek nawet teraz nie zjem, pomidorów, to od razu odpowiem z mojego przykładu, ponieważ jeśli lato, to słońce, a jeśli słońce, to oczywiście zwiększone możliwości absorpcji węglowodanów, stąd nawet ja na lato przechodzę sobie, gdzieś tam dryfuję pomiędzy właśnie dietą keto a low carb i zwiększam swoje węglowodany na 100, na 120 w tym właśnie okresie. Przez ten miesiąc nadal jednak pozostaję w stanie ketozy. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wiem, jakie węglowodany spożywać i wiem, jakie produkty dodatkowo zastosować do zwiększenia ketogenezy. I po tym krótkim wstępie, drodzy Państwo, zaczniemy sobie te 6 punktów potencjalnych zagrożeń, jakie mogą Was spotkać na diecie keto, jeśli ją zepsujecie. Zbiór ten jest nie tylko opracowaniami naukowymi, ale również zbiorem moich doświadczeń, raportów moich podopiecznych i przede wszystkim dziesięcioletniego życia mojego osobistego na diecie keto. Ja nazywam się Rafał Kocur, jestem trenerem personalnym i instruktorem sportu. Zaczynamy! Po pierwsze, profil lipidowy i układ krążenia. Tutaj można zepsuć najwięcej.
Jak wiadomo, wszyscy z nas, bo badania mówią o tym, że jak przechodzimy na dietę keto, to cholesterol względem poprzedniej diety najczęściej po prostu się podwyższa, chyba że mieliśmy go bardzo wysoki. Niemniej, drodzy Państwo, teraz nie będziemy mówić o takim wypierdkowatym cholesterolu w stylu 200-250, który najczęściej podniesiony jest dzięki podwyższonemu, dobremu cholesterolowi HDL, bo nie tylko LDL rośnie na keto, ale będziemy mówić o takich wystrzelonych wręcz w kosmos wartościach, bo niektóre takie właśnie wartości macie w swoich lipidogramach, czyli tam 500, a nawet 700. No takie rzeczy się dzieją, nie? Jak wiadomo, po bardzo słynnym badaniu z tego roku, w którym to badacze piszą, że po 2 latach obserwacji ludzi na keto z cholesterolem LDL w przedziale gdzieś od 250 do 591, chociaż wszystkich danych i tak nie podano do tej pory i raczej się na to nie zanosi, a tak czekałem, żeby zaktualizować mój poprzedni przegląd tego badania. Większość przebadanych z tak kosmicznym LDL-em, pomimo deklarowania się, że są na keto od 5 lat, niestety miała tendencję do odkładania się blaszki miażdżycowej w mniejszym bądź większym stopniu, chociaż badacze twierdzą inaczej, że to wina nowoczesnych technik pomiarowych AI, a tak naprawdę za rok może być inaczej. No zobaczymy jeszcze, bo co oni tam wiedzą, jakby byli na keto 10 lat jak ja, no to można byłoby coś powiedzieć, nie? Był co prawda wśród nich nawet jeden chłop, co wycofał blaszkę, ale tak jak mówię, po analizach bieglejszych ode mnie okazuje się, że jedni odkładali więcej, drudzy mniej, jeszcze inni na nieistotnym poziomie co do swojej grupy wiekowej. Krótko mówiąc, ruletka. Ogólnie te chłopy miały około 50 do 60 lat, z tego co pamiętam. Najciekawsze jednak zaczyna się teraz. Wszyscy byli podzieleni mniej więcej porówno na dwie grupy względem wskaźnika CAC, czyli punktacji zwapnień w tętnicach. I ci, co tych zwapnień nagromadzili wcześniejszym trybem życia, czytaj pewnie papieroski tam wcześniej były, może nie było sportu tyle co trzeba, stres, picie jak świnia i inne gówna, to u nich stopień odkładania blaszki był znacznie szybszy. Uzupełniając, na przykład w innym o tym badaniu zupełnie inna grupa badawcza odkryła, że w grupie kontrolnej 23 tysięcy pacjentów, których diet niestety nie znamy, czyli mogli żreć ziemniaki z cukrem nawet, a 1 na 5 stosował tam statyny, to tu z kolei pisze się, że gdy punktacja CAC jest wyższa niż 0, czyli pacjenci mieli już zwapnienia wcześniej, to wyższy LDL można było bezapelacyjnie powiązać z większym ryzykiem miażdżycy. Ale jeśli CAC był równy 0, to wysoki LDL przez 5 lat trwania badania nie łączył się już z ryzykiem zawału. A przynajmniej tak twierdzą badacze. No. Z tymi badaniami to wiecie jak jest. Niektórzy eksperci podkreślają mimo tego, że brak zwapnień może faktycznie dawać ochronę, ale nie jest równoznaczny z brakiem ryzyka i potrzeba więcej lat badań, bo 5 to jeszcze według nich za krótko. Niemniej, no te badania niesamowicie namieszały w świecie żywienia i medycyny, ale im wcześniej będziemy przecież znać prawdę, tym lepiej, no. Co ode mnie? No jeśli mnie znacie, no to ja mając cholesterol całkowity na poziomie 700, to nawet i bez tych badań pierwsze co bym zrobił, to poszedł się przebadać, czy wszystko ze mną w porządku i czy mam drożne żyły, zanim podjąłbym na własną rękę jakiekolwiek zmiany. Fakt, nauka zna przypadki, gdy ludzie z niskim cholesterolem dostają zawału, a zna też przypadki, gdzie dziadek ponad 100 lat na przykład, nie, i ten cholesterol ma około 300 i żyje, ma się dobrze, nie?
Ale jeśli planujesz zmianę diety na jakąkolwiek, w tym keto, zawsze powtarzam do znudzenia, zrób sobie wcześniej badania, chociażby o te, które wyświetlam z mojego filmu sprzed 3 lat i które niedługo dla Was zaktualizuję właśnie o badanie CAC w przypadku wystrzelonego lipidogramu, o którym w tamtych latach jeszcze tak mocno się nie mówiło. I tak jak ja zawsze powtarzam, czyj przypadek medyczny jest dla Ciebie najważniejszy? 20 tysięcy chłopów z badania czy Twój? To o Twoje najlepsze rozwiązanie tu chodzi, a nie o innych albo kto ma rację, bo idealnej diety dla każdego nie ma i raczej nigdy nie będzie. Jaka rada więc na to, drodzy Państwo? Przede wszystkim się badać, aczkolwiek co można zrobić dietą? Badania naukowe i oficjalne wytyczne wskazują przede wszystkim na zwiększenie w diecie podaży kwasów tłuszczowych nienasyconych, czyli więcej tłustych ryb, orzechów, zwłaszcza makadamia, oleju lnianego i oliwy w tej właśnie kolejności, ale to nie tylko takie produkty musisz stosować cały czas. Możesz sobie dorzucić na przykład przepyszne masełko orzechowe, zwłaszcza takie prażone w niskich temperaturach z orzechów makadamia z malinami, jak te na przykład na podketo.pl co mamy, czy inne jakieś tam awokado wrzucić sobie do diety jak lubisz. No można sobie życie bardzo naprawdę umilić. Kolejne. Zredukowanie, ale jeśli to konieczne oczywiście, kwasów nasyconych z przetworzonych produktów jak kiełbasy, boczki, żeberka, jeśli mamy genetycznie wysoką wchłanialność cholesterolu między innymi. No nie zawsze będzie to oczywiście konieczne, bo na moim przykładzie to tylko brak węglowodanów zwiększał mnie cholesterol, a nie ilość kwasów nasyconych. Aczkolwiek, tak jak ja zawsze powtarzam, drodzy Państwo, pamiętajcie, każdy spieprzył sobie zdrowie na inny sposób i inaczej musi do leczenia podchodzić. Nie jesteśmy tacy sami. Kolejne. Zwiększenie podaży błonnika w diecie, czyli nietrawionych w ludzkim żołądku włókien. Więcej warzyw zielonych, owoców jagodowych, ewentualnie suplementacja babką jajowatą, czyli królem błonnika, który możecie nawet jeść sobie z łyżki i zalewać wodę do gęby, <laughs> powinny załatwić sprawę. I ostatnie, zadbanie o komplet witamin i minerałów, czyli jedzenie gęsto odżywczo, dzięki któremu obniżysz stany zapalne. O gęstości odżywczej robiłem osobny film, do którego serdecznie zapraszam, ale pokrótce, raczej nie jakieś tam no sugar, high protein, maltitol, sweetened, produkty ze sklepu, tylko raczej właśnie te mniej przetworzone, nie? Oczywiście nie eliminujemy z diety takich mniej gęstych produktów, raz na jakiś czas możemy sobie pozwolić, aczkolwiek no, podstawą powinny być te mniej przetworzone i gęstsze odżywczo zarazem. Nic natomiast nie zastąpi przebadania sobie lipidogramu i prześwietlenia tętnic. Następne, co możesz zrobić źle, to skurcze, wypadanie włosów, arytmia i same złe rzeczy. Skąd mi się to wzięło? Nasz organizm, drodzy Państwo, przechodząc tak drastyczną zmianę, gdy zmieniamy źródło energii, kiedy całe życie jedliśmy nadmiar węglowodanów, no jeszcze nawet jakby z tego owsa, jakiejś tam pszenicy pradawnej, to jeszcze spoko, ale jeśli myśmy jedli na przykład pizzę wcześniej, biały chlebek i inne takie pierdoły i to wszystko wymieniamy na zdrowe tłuszcze, to nie dziwmy się, drodzy Państwo, że on trochę głupieje i nie wie, jak się zachować. Mało tego, jeszcze dodatkowo, jak nie umiemy keto i słuchamy się nieodpowiednich ludzi, no to możemy swoją dietę zbudować, dajmy na to, na serku wiejskim, zalanym oliwą i tak 5 razy dziennie jeść, a potem się dziwimy, skąd ta witaminoza? Skąd mi ten łeb wyłazi? Dlaczego mi lecą włosy?
Nie mam wydolności na tej diecie, nie mogę, nie wiem, co się dzieje. Albo co gorsza, o Jezu, jak mnie skurcz chyci. A, jeszcze arytmii dostałem. <laughs> I to są błędy tak naprawdę początkującego. I drodzy Państwo, gdy wymieniamy nadmiar węglowodanów, które już były, na przykład jeśli to była pizza, jeśli już one były puste odżywczo, to teraz nie wymieniamy ich znowu na trochę mniej gęste odżywczo oleje dodane, tylko na gęste odżywczo produkty zawierające dużo witamin i minerałów, w tym potas, magnez, sód i tak dalej. Dlatego nie bierzemy na przykład, o, proszę bardzo, proste porównanie. Podstawą diety nie czynimy, dajmy na to, oliwy, która jest przewspaniałym produktem antyoksydacyjnym z dużą zawartością witaminy E, tylko zamieniamy je, dajmy na to, na orzechy, które nie dość, że mają bardzo podobną zawartość kwasu oleinowego, to jeszcze są bardzo gęste odżywczo. Popatrzcie tylko, jak to wygląda. I to teraz nie jest hejt na oliwę oczywiście, bo oliwy używamy, tylko nią kropimy raczej, a nie walimy z kielicha. Natomiast orzechy dużo lepiej wypadają, no wręcz miażdżąco, jak widzicie, przy właśnie oliwie. Na tłuszcze dodane oczywiście również miejsce jest w diecie. Możemy ich używać jako smaczny dodatek, mogą być to tłuszcze celowane w pewnych schorzeniach, ale nie czyńmy z nich podstawy. Podstawą powinny być tłuszcze gęste odżywczo, takie jak na przykład orzechy czy mięsa. Jak zredukować ryzyko skurczów, wypadania włosów czy nawet arytmii samą dietą? Zadbaj o zawartość sodu, potasu, magnezu z gęstych odżywczo produktów jak mięso, podroby, orzechy, jaja i zielone warzywa. Pij dobrej jakości wodę mineralną, która posiada w swoim składzie dużo magnezu i ewentualnie potasu, jeśli taką znajdziesz i przejdzie Ci przez gardło, bo te potasowe są niedobre. Ewentualnie suplementuj jakiś premiks mineralny, zwłaszcza gdy uprawiasz sport, a powinno być naprawdę dobrze. O, następnym punktem będzie to złe czerwone mięso, czyli zjem se serek, a może akurat nie będę miał anemii. Wszystkie produkty zwierzęce, które są tkankami i które zawierają krew w swoim składzie, nie? No co takiego jemy? No na przykład steki, polędwicę, szynkę, podroby w stylu właśnie wątróbka, serca, płuca. W odróżnieniu od produktów roślinnych i niektórych zwierzęcych, takich na przykład jak jajko, zawierają w swoim składzie żelazo hemowe. Wszystkie natomiast roślinne produkty i niektóre zwierzęce, chociaż są petardami, takie właśnie jak jajko, no niestety zawierają żelazo niehemowe. I tutaj jaka jest różnica, drodzy Państwo? Żelazo niehemowe to roślinne i z niektórych produktów zwierzęcych wchłanialne jest w około 2 do 10% i jest bardzo mocno podatne na czynniki hamujące, takie jak na przykład kawa. Więc jeśli zjemy sobie taki produkt i popijemy go kawą, to ta wchłanialność 2 do 10% niestety będzie jeszcze niższa. Natomiast żelazo hemowe charakteryzuje się wchłanialnością nie na poziomie 2-10%, tylko 20 do 35% i odpornością właśnie na Czynniki hamujące. I takim błędem początkującego ketogenika jest właśnie wybieranie produktów takich, które są po prostu smaczne albo które przechodzą, dajmy na to, latem, bo są zimne i łatwo je zjeść, nie? I jeśli on sobie taki serek wiejski wybierze, w ogóle jakiś twaróg, nie? Twarogi mają zawartość oczywiście żelaza niehemowego, czyli tego, który ma mniejszą przyswajalność i tego żelaza jest tam bardzo mało, bo od 1/10 do najczęściej kilku dziesiątych. Jeśli teraz ten człowiek porównałby sobie to do serc na przykład drobiowych, które mają tego żelaza hemowego, czyli tego dużo bardziej przyswajalnego, ale nie na poziomie od 0,1 do 0 kilka, tylko na poziomie 2,7, to różnica jest po prostu kolosalna. Różnica jest kolosalna, tego się nie da porównać. I nie jeden właśnie dał się złapać pułapce anemii na keto. Nie tylko na keto, na innych dietach, no bo to taki twaróg, taki fajny, wygodny, to ja se zjem, przecież nic mi się nie stanie, nie? A później okazuje się, że keto nie dla mnie, bo nie ma wydolności. To nie jest brak wydolności, to jest anemia! Takie są właśnie objawy anemii. Osłabienie, brak chęci do ruszania się. To nie jest żaden brak wydolności. Kurde mać, <laughs> wynikający z braku tego, węglowodanów, tylko właśnie anemia. Dlatego trzeba zadbać o żelazo w swojej diecie, a nie potem narzekać, że dieta keto nie dla sportowców. Jak nie dla sportowców? Jak w prosty sposób zapobiegać anemii na diecie keto i na innej? Uprawiać zdrową różnorodność. Dietetyczną, rzecz jasna. Czyli raz serek, raz mięsko, raz warzywko, raz podrobek. Równowaga między żelazem hemowym a niehemowym musi być, drodzy Państwo, jeśli chcemy mieć prawidłowy poziom żelaza przez długie lata. Badać poziomy ferrytyny, które dość dobrze odzwierciedlają faktyczny stan żelaza w diecie. I pamiętaj, z żelazem też można przedawkować, więc żebyś czasem nie jadł teraz samej wątroby i suplementował żelazo, bo to też nie jest zdrowe. Następne. Spadła mi odporność, a w kiszkach cały czas coś dziwnego mi się przelewa. To na pewno pasożyty. Idę się odrobaczać. Jednym z wielu bardzo ważnych aspektów życia, może nie tak ważnych jak poprzednie punkty, ale jednak jest, drodzy Państwo, dobra kupa. Ponieważ na diecie keto i tak ograniczamy sobie objętość pokarmową, bo 1 gram węglowodanów ma 4 kalorie, a 1 gram tłuszczów ma 10, no 9-10 w porywach, no to tej treści pokarmowej zjadamy mniej, a mamy więcej kalorii, nie? Więc nie dość, że już sobie ograniczamy te posiedzenia, bo robimy kupę raz dziennie albo tam w porywach czasem nawet omijamy, no to dlaczego sobie to psuć, to posiedzenie potem? To musi być dobre jakościowo, jak sobie rozsiadamy się przecież wygodnie, zwłaszcza my faceci, kiedy szukamy azylu, spokoju, tak, miejsca do medytacji. Dlaczego sobie to psuć? Takie zmniejszanie sobie satysfakcji z życia najczęściej bierze się po prostu po olaniu błonnika i przede wszystkim z takiego myślenia, że oto jak to? Przecież ja myślałem, że dieta keto to jest tylko kiełbasa, boczek i smalec.
To nie tak? No <laughs> oczywiście taka wersja diety keto też przechodzi, zwłaszcza na odchudzanie na dobry początek, to ludzie lecą na tym 20-30 kilo, bo to jest bardzo mocno sycąca wersja diety. Nasycone kwasy tłuszczowe oczywiście dłużej się trawią, pozostawiają takie uczucie sytości na dłużej. Jednak na dłuższy czas, na dłuższą metę nie jest to optymalna wersja diety keto. I tą dietę przede wszystkim później sobie modyfikujemy. Tak? Wystarczy już 20-35 gramów błonnika i przede wszystkim produktów pre- i probiotycznych, aby satysfakcja z siedzenia, z królowania po prostu znów wróciła na dobre tory. A błonnik, drodzy Państwo, to nie tylko dobra kupa, ale również wiele profitów dostarczanych przez naszą zadowoloną mikroflorę. Stąd połączonym piątym punktem z czwartym będzie: nie chce mi się spać, bo coś tam się dziwnego dzieje mi w brzuchu, no nie mogę zasnąć, no. I tak to, drodzy Państwo, jest w tym świecie, że jeśli my czegoś nie wykorzystamy, czytaj właśnie błonnika, którego nasz żołądek nie potrafi trawić, to nie tak, że to przepada i ktoś to po prostu wykorzysta. W tym przypadku nasz drugi mózg, czyli jelita. Pamiętaj, że jeśli Twoje jelita, czyli ta cała flora jelitowa tam w środku, jest zadowolona, to również automatycznie Twój mózg jest zadowolony. I drodzy Państwo, przeszczep kału, to śmiesznie brzmi, tak? I wygląda tak, jak myślicie po prostu. Jednemu chłopu <laughs> wyciągają, drugiemu wkładają, nie? Przeszczep kału potrafi nawet zmniejszać depresję, leczyć depresję, więc popatrzcie, jak ważne może być to, co dzieje się w dupie naszej, brzydko mówiąc. To jest bardzo ważne, żeby o to zadbać. Drodzy Państwo, no. Jeśli Twoja flora jelitowa będzie zadowolona, jeśli sobie ona porządnie poje, to odwdzięczysz się przede wszystkim właśnie kwasem masłowym. Można oczywiście inaczej to uzupełnić, ale to jest tak prosty sposób, że po co inaczej, po co tracić różne inne rzeczy na to, na przykład z aminokwasów to robić. Można, drodzy Państwo, w bardzo prosty sposób nakarmić tę florę jelitową, no właśnie błonnikiem albo produktami pro- i prebiotycznymi. I z mojej praktyki zauważyłem, że zaburzenia snu moich właśnie podopiecznych zawsze są wtedy, gdy ta flora jelitowa po prostu jest niezadbana. I dlatego się nie chce spać. Jak temu zaradzić? No to w takim razie czym więc karmić bakterie na lepszy sen? Produkty wysokobłonnikowe jak zielone warzywa lub suplementacja babki jajowatej, czyli to, co miałeś w pierwszym produkcie dotyczącym lipidogramu. Dwie pieczenie więc na jednym ogniu. Fermentowane produkty jak kapusta kiszona lub kefir, z czego ten ostatni możesz nawet traktować jako doraźny, naturalny środek nasenny. Wypij 2 godziny przed snem 400 ml kefiru i obudź się rano z włączonym telewizorem, bo nawet nie zauważysz, chłopie, kobito, kiedy zasnęliście. No taka prawda. Kolejny. Na początek tak fajnie mi się myślało, a teraz znowu mam mgłę mózgową. Nie chcę tego keto, wracam na węgle chyba.
I teraz pojawia się pytanie, czy nie za bardzo pofolgowałeś sobie z cukrami i węglami na diecie keto? Bo drodzy Państwo, stykając się z wieloma migrenikami, którzy wiedzą, o czym mówię, jeśli oni tak naprawdę pofolgują sobie tą jedną rzecz w diecie, no to za chwilę znowu ból głowy po prostu wraca i ciężko jest im funkcjonować jakkolwiek, bo drodzy Państwo, każdy z nas zepsuł sobie życie i zdrowie w jakiś swój własny sposób, nie? No nie jesteśmy tacy sami. Migrenicy mają na przykład na tyle zepsuty metabolizm glukozy w mózgu, że oni muszą te ciała ketonowe albo tworzyć w wątrobie i sobie tak rekompensować braki glukozy, albo właśnie chociażby suplementować ketony egzogenne, nie? Nie inaczej jest z innymi osobami, które po prostu mają problem z myśleniem, albo dajmy na to, mają astmę, mają stany zapalne skóry, które zawsze wracają, gdy jemy więcej węglowodanów. I tak jak mówię, drodzy Państwo, większość z nas może sobie pofolgować z węglami i to nie będzie nic złego. Ja tutaj nikogo węglami nie straszę jak inni, nie? Ale 40% ponad z nas w dzisiejszych czasach ma już insulinooporność i zanim tego nie wyleczymy, to ciężko później w jakikolwiek sposób normalnie funkcjonować i niektórzy po prostu muszą te węgle trzymać dużo niżej. Jak w takim razie zapobiegać nawrotom węglowodanowej mgły? Pilnować podaży węglowodanów lub doraźnie wypić średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe MCT lub C8 lub ketony egzogenne. Te ostatnie najszybciej radzą sobie z problemem, dlatego też przez to tak często mamy puste półki z ketonami w naszym podketo.pl. Niemniej, drodzy Państwo, oczywiście na mgłę mózgową pomaga również restrykcja kaloryczna, bo jak jemy jak świnie, nawet tłuszczu dużo, to też może nam przymglić obraz świata. W ostateczności można obejrzeć ten szczegółowy kilkunastominutowy poradnik z 7 punktami dla opornych mgłomózgowników, którzy próbowali już wszystkiego, a dalej to mają. I drodzy Państwo, to już wszystkie punkty. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Na koniec takie posłowie, że każdą dietę da się zepsuć. W dzisiejszych czasach, gdy dieta keto ma już tyle odłamów, więcej tych bezsensownych niż tych sensownych, ciężko bardzo jest ułożyć optymalną dla siebie dietę. Czy da się jednak ułożyć doskonałą, dopasowaną do każdego dietę keto? Niestety nie. Tak samo jak nie da się ułożyć, dajmy na to właśnie diety zbilansowanej, idealnej dla każdego, żeby każdemu jeden produkt pasował, nie? No niestety, w dzisiejszych czasach tak sobie popsuliśmy organizmy naszymi działaniami, czy to używkami, czy to na przykład jakąś poprzednią dietą, czy chociażby odziedziczyliśmy jakiś beznadziejny pakiet genetyczny, dajmy na to alergię. Ja mam alergię, co prawda dieta keto trochę ją przyhamowała, ale jednak w lecie coś tam łezka mi czasem się zakręci, nie? <laughs> Więc niestety takiej diety keto idealnej dla każdego nie da się ułożyć. Da się natomiast dla każdego zoptymalizować tę dietę tak, aby Każdy mógł czerpać profity z produkowania ciał ketonowych, być na diecie keto i po prostu, żeby super było, nie? Pamiętaj oczywiście o aktywności fizycznej, ponieważ człowiek ruszał się zawsze, bardzo dużo biegał, bardzo dużo rzucał włócznią i innych rzeczy robił. Dlatego pamiętaj o aktywności fizycznej. Dzięki wielkie, do następnego odcinka i koniec! Koniec, co to za jakieś oglądanie? Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi.diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!